W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Octogeddon i udamy się do drugiego miejsca, czyli do Sydney i zniszczymy tam operę. Wszyscy ludzie zapłacą za to, że się śmiali z ośmiornic. Ale nie będzie to łatwe zadanie, dlatego zostawcie pod tym odcinkiem aż trzy tysiące łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag opera, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj. W tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Na początku zobaczmy, jak wygląda nasza sytuacja z Octogeddonem. Jak widzicie, mamy homara, mamy kraba, mamy także węże i pingwina. Nie stać nas na zakupienie dodatkowej maski, więc po prostu lecimy dalej i miejmy nadzieję, że misja druga nam się uda. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zobaczcie sobie, jest na końcu filmik, który właśnie pokazuje, że śmiali się z biednego Octogeddona małego, który występował w teatrze i aż ze strachu puścił atrament <laughs> na spodnie. Tak więc e, nie ma co, trzeba zniszczyć operę w Sydney. To jest nasze zadanie. I już widzę, że tutaj będzie o wiele ciężej. Przeciwnicy będą trudniejsi do pokonania i oczywiście ja mam jedno serduszko, więc e, bardzo niedobrze. Jeżeli zginę, to prawdopodobnie trzeba będzie zacząć od początku, więc mój cel to po prostu nie ginąć. Czy to się uda? Ciężko stwierdzić. Na pewno będę potrzebował jakichś upgrade'ów. Już widzę, że sam początek nie jest łatwy, ale na szczęście mamy rybkę, która będzie nas co jakiś czas e, pufferfish ratować. Dlatego od razu ją kupiłem, straciłem życie. Okej, okej. Jeżeli teraz stracę życie, będziemy mieli jeszcze jedno, ale zobaczmy, co się wylosowało. Mamy też pszczołę, więc w sumie very low damage, ale szybkie pociski. Dobra, spróbujmy może za jednego węża. Jakby co złego może się stać? Trzeba testować, ulepszać. Dobra, co robi pszczoła? Ona chyba ma naprowadzane pociski. Naprowadzane pociski? Dobra, może i mało obrażeń zadają, ale są naprowadzane. To już, to już dużo wró- to już dużo nam da, to nam dużo może dać. Naprowadzane pociski mogą być mega opłacalne, tylko że... Tak, tylko że one są naprowadzane, ale tak nie do końca, bo jeżeli poleci... Nie, no jeżeli będzie dużo przeciwników wokół nas, to to się na pewno uda. Dobra, ciebie rozwalmy, okej. Boom. Pięknie. Haps, haps i haps. Dobra, pięknie. I ciebie musimy rozwalić. Szybko, szybko. Dobra, okej. Jest, jest troszeczkę chaos, bo mamy dużo broni. Skrzynka. Mam nadzieję, że będzie mi, starczy mi zasięgu, bo ona mi da kasę, której bardzo potrzebuję. Dobra, mamy to. Okej, udało się. Kaska jest. Spowolnijmy trochę i strzelamy. Pyk, pyk. W sumie mógłbym umieścić same węże tak naprawdę i strzelać dookoła wężami i jedną jakąś mocniejszą broń. I to też by się sprawdziło, co nie? Właśnie, ja myślę, że tak możemy zrobić w przyszłości. W przyszłości tak możemy zrobić. A tymczasem, jak widzicie, leci kolejny statek, kolejni przeciwnicy i pierwszy poziom prawie ukończony, więc nie ma tragedii. E, pszczoła sobie coś tam strzela, ale może gdybym miał, nie wiem, ze cztery takie pszczoły albo z pięć, to może to by coś nam dało. Może wtedy bym jakby sobie poradził. Dobra. Wielka fala przeciwników nadchodzi. Jak mówiłem, te poziomy będą coraz dłuższe, więc yy, będzie coraz trudniej.
Ale myślę, że sobie poradzimy. Na pewno spowolnienie gdzie się da. E, chociaż to spowolnienie nie wiem, czy ono jest jakieś takie mega O P. Raczej jest średnie, bym powiedział, ale dobra, korzystajmy z tego. I ze psz-, z pszczoły też musimy korzystać. Ojej, dobra, bardzo dużo przeciwników. Nie podoba mi się to. E, dobra, boom, boom. E, zróbmy tak może. Dobra, okej, użyłem rybki, co prawda, ale mamy kurczaka? Chicken D N A? Co może robić Shooting Exploding Eggs? Czyli strzela wybuchającymi jajkami. No dobra, brzmi ciekawie, brzmi ciekawie. Za sto pięćdziesiąt tylko. Wymienię go chyba za pingwina. Pingwin co prawda spowalniał przeciwników, ale on nie zadaje obrażeń. I to jest ten minus. Pingwin nie zadaje obrażeń. Misja numer dwa. Destroy the Sydney Opera. Aha, czyli cały czas musimy zniszczyć operę w Sydney. I na razie jesteśmy na tym poziomie. Okej, spokojnie. Powinniśmy sobie poradzić. Dobra, spróbujmy zrobić to w ten sposób, że... Ojej, ej, ej, dobra, eksplodujące jajka. Tak, eksplodujące jajka zdecydowanie to jest to, czego potrzebuję na tym poziomie. Dobrze wybrałem. Czyli one bardzo wolno lecą, ale we wszystkim, we wszystkich kierunkach i wybuchają na końcu. Czyli mogę sobie wymierzać przeciwników. Dobra, wydaje mi się, że to całkiem mocne. Chociaż bardziej na takie hordy przeciwników przydatne. E, dobra. Bum. Bum. Okej, rozwalone. Pięknie. Jest, jest dobrze. Przydałoby się oczywiście jeszcze więcej. Dobra, robimy trzy sześćdziesiąt. Co złego może się stać? Robimy trzy sześćdziesiąt. Bum. Pięknie. E, Pufferfish coś tam atakuje. Coś tam Pufferfish atakuje. Ta pszczoła, mam wrażenie, że jest dobra, ale jakby za mało obrażeń zadaje. Musielibyśmy takich pszczół mieć kilka. Dobra, kurczak, pięknie. I to musimy na odległość. Okej, udało się. Nice, nice, dobra. W sumie mogę też grać A D, ale to A D nie do końca działa tak, jak powinno, mam wrażenie. Jakby lepiej się gra na myszce, zdecydowanie lepiej. Dobra, wybuchło. Pięknie. Jajkami atakujemy. O tak, dobra, pięknie. I pszczoła niech coś tam pouderza na odległość. Chociaż w sumie wąż jest lepszy na odległość. Tak mi się wydaje, że wąż jest lepszy na odległość. Dobra, wielka fala przeciwników nadchodzi. Okej, zapraszam, proszę tutaj się pojawić. Co się pojawi? O, okej, dobra, ciekawe, ciekawe, dobra. Na pewno będziemy uderzać jajkami ze wszystkich stron. To jest chyba, chyba najlepsze, co możemy zrobić. Okej, oni, oni sami się pozałatwiają. Tak jest, dobra. E, jajko tu, jajko tu, jajko tu. Dobra. Jeszcze jedno. Tu wąż i mamy ten. Uwaga, mamy kolejne muszelki. Jestem ciekaw, kiedy będziemy mogli je wydać, bo też jakby je zbieramy, żeby kupić fajne rzeczy, ale nie widziałem jeszcze czegoś takiego, żeby mógł sobie je zakupić. Nie ma żadnego sklepu. Dodatkowy tentakl za tysiąc pięćset. Hmm. Ciężka sprawa. Mamy dwa tysiące. Mógłbym kupić dodatkowego. E, pyk, jaki jest limit? Ośmiu? Dziewięciu? Ośmiu pewnie, tak obstawiam. Dobra, weźmy jeszcze jednego chickena.
Ja, tak, wydaje mi się, że chicken może być dobrym. Jakby, wydaje mi się, że chicken może być dobrym rozwiązaniem, e, bo nie ma co ukrywać, on strzela jakby wolno, dzięki czemu możemy nastakować więcej pocisków. Takie mam przeczucie. Dobra, e, zdecydowanie, zdecydowanie te, to mnie interesuje. Bum, bum, bum. Ej, ej, skrzyneczko, skrzyneczko, nie uciekaj. Skrzyneczko, nie uciekaj. Dobra, i przez skrzyneczkę straciłem dwa serduszka. No. Niedobrze, mogłem pufferfisha użyć na skrzyneczkę. Nie dostanę kasy. Niedobrze, bardzo niedobrze. Mam nadzieję, że w tej grze nie jest wszystko wyliczone i że koniec końców sobie jakoś poradzę. Auć! O! Dobra, nie przewidziałem, że coś takiego może się tu wydarzyć. Nie przewidziałem, że coś takiego może się tu wydarzyć. Okej, spokojnie. pięć tysięcy kolejny tentak. Ostatnie życie. Jeżeli teraz zginę, to prawdopodobnie będę musiał zacząć od początku cały ten poziom. Aha, i to wtedy już nie będzie nic dobrego. Dobra, na pewno będę musiał zignorować kompletnie skrzyneczkę. No, w sensie jakby nie skupić się na niej, tylko na, skupić się na tym, żeby nie oberwać za dużo i jednocześnie, żeby ją zdobyć. O ile to będzie wykonalne w moim wykonaniu. Zobaczymy. Spróbujemy, pożyjemy, zobaczymy, co nie? E, czy jest skrzyneczka? Nie widzę jej nigdzie. To jest najgorsze, że nigdzie jej nie widzę. Jest skrzyneczka, dobra. E, puffer? Nie działa puffer. Dobra, lobster? Okej, lobster zadziałał, pięknie. Yy, spróbujmy węże. Wydaje mi się, że wąż jest najlepszy, bo szybko strzela. Może nie są to duże obrażenia, ale mega szybko strzela. Natomiast kurczaki, no jakby wybuchają te jajka, ale nie wiem, mam wrażenie, że nie czuję tego. <laughs> Jakoś nie czuję, dobra. Wielka fala przeciwników. Mega Pid. Co to jest? Okej, co to jest za przeciwnik? Dobra, to jest jakiś... Yy, Okej, dobra, dobra. Czy ja muszę strzelać w głowę? Tak, muszę strzelać tobie w głowę. Dobra, i ty się stajesz coraz krótszy wtedy, tak? Tak działasz, kolego. Okej, nie ma problemu. A się rozprawię z tobą bardzo szybciutko. Bum. I prosto w głowę. Pięknie, dobra. Kurczaki atakujcie. Bum. I teraz są dwa. Okej, dobra. Dwa równa się, że mogę was szybciej atakować. Tak to wygląda. Okej, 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 okej. Dobra, dobra. I jeszcze jeden ataczek. Pięknie. O, teraz są trzy. Trzy równa się, że mogę jeszcze więcej was atakować. Dobra, puffer zdecydowanie wlatuje. Żeby nie stracić nawet serduszka tutaj na nim. Okej, okej, dobra. Teraz mamy trzy, tak? Dobra, skupmy się na wężu. Oj, została głowa mu tylko. Bum. Dobra, i zostały dwa tylko. Już ma mało życia, już ma mało życia. Ale się szybko zaczął przemieszczać nagle. Dobra, ostatnia głowa. To co, pszczoła cię pokona? Dobra, nieważne. Został i tak, tak czy inaczej został pokonany. Ale jak mówiłem, coraz trudniejsi przeciwnicy, coraz więcej trzeba zbierać wszystkiego.
Okej, nic nie mogę kupić. Nie stać mnie. Tak więc wychodzimy na ląd. A jak wychodzimy na ląd, to jak wiecie, tu zaczynają dziać się już trudne rzeczy, bo to nie jest nasze naturalne środowisko. Nasze naturalne środowisko to oczywiście woda. Ale puffer wyszedł z nami, patrzcie. Rybka pufferfish wyszła z nami. Okej, świetnie. Zobacz, to bije. Nie, ale pewnie puszcza rakiety w górę, tak obstawiam. Dobra, pierwszy budynek. Okej, i spróbujmy. Ludzie skaczą z dachu, znowu, ponownie. Aha, i to spadnie na mnie pewnie. Okej, nie spadło na mnie. Dobra. Oj. Oj, nie podoba mi się to. Atakuj, atakuj. I w ogóle lobster chyba szybciej atakuje, mam wrażenie. Takie mam dziwne przeczucie. Dobra. Auć, dobra, to było z własnej głupoty. To było z własnej głupoty. Dobra, pszczoła. Nie, mam wrażenie, że ja to jestem jakiś... I znowu straciłem... O! No, no, tracę serduszko. Jeżeli teraz zginę, będę musiał zacząć cały poziom od początku. A tego bym nie chciał. Na pewno bym tego nie chciał. Okej, rozwalmy. Pyk. Okej. Muszę być bardzo ostrożny. Zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. Bo jeżeli zginę, to... No mam jedno serduszko. To raczej szanse moje są marne. Ale dobra. Okej. Tak się ustawmy. Idealnie. Rozwalmy ten budynek. Dobra, i... Wielka fala przeciwników nadciąga. W takim momencie, naprawdę w takim momencie, najgorszy moment ever. Dobra, ledwo co to ominąłem. Yy, dobrze, dobrze. Boom. Nie chcę marnować puffera też, bo może się przydać na późniejszego przeciwnika, który będzie tutaj na końcu. Jakiegoś bossa albo coś. Tego też trzeba wszystko dobrze kalkulować. Dobra, pszczoła. Jakbym miał same pszczoły, ale to też pszczoły na lądzie by nie były aż takie dobre, bo nie strzelałyby ze wszystkich stron. O, D N A będzie nowe, dobra, dobra, może jakieś coś fajnego. Coś, co mi da jakieś serduszko, życie, cokolwiek. Dobra, to jest ostatni. I... Żabie D N A. Frog D N A. Co może robić Frog D N A? Swaps coś tam... Aha, przyciąga chyba przeciwników. Um, osiemset. No sporo już wydałem, sporo już wydałem, szczerze mówiąc. Eee, pff, e, ciężko stwierdzić. <laughs> Trudna decyzja, trudna decyzja. Tu mam co strzela, to może po tej stronie. Okej, zobaczmy, trzeba przetestować jakby nowe rzeczy. I na pewno zbliżamy się do opery w Sydney, czyli zniszcz Opera House. Okej, dobra, misja numer y, chyba raz, dwa, trzy, czwarta? Czwarta z pięciu, chyba jakoś tak. Dobra, ostrożnie. A, czyli żaba jakby przyciąga? Czekajcie. A, ja mogę, okej, łapać przeciwników i rozwalać dzięki temu innych przeciwników? Dobra, brzmi to jak coś mega O P. Przynajmniej tak wygląda jak coś mega O P.
Wow! Ej! To jest, to jest mocne. To jest bardzo mocne. Żabo. Patrzcie, co ja robię w ogóle. Ja, dobra. To mega obrażenia można z tego wykręcić. Dobra, już mi się podoba ta żabka. Żabka daje niezłego boosta. To na pewno. Dobra, rozwalone. Ale jeżeli tak zginę, to i tak jakby będę musiał zacząć od początku, a mam jedno serduszko, więc... Może będzie tu jakaś apteczka leciała, cokolwiek. Byłoby miło? Nie, raczej nie. Znając tę grę, to nie dostanę apteczki, choćbym chciał. Choćbym chciał, to nie dostanę. Dobra. Żaba, żaba, patrzcie. Żaba, bum. I proszę bardzo, rozwalone. Nice. Bardzo dobrze, żabko, bardzo dobrze. Okej. Wszystkich przeciwników praktycznie jest w stanie złapać na jednego strzała. A weźmy to. Też się da. Życie! Mam życie! Dobra, nice. Puffer, puffer. Dzięki, puffer, za ratunek, dziękuję. O, gdyby nie puffer fish, to bym zginął prawdopodobnie. Ale dobra, mamy dwa serduszka. Więc y, w teorii, w teorii jest dobrze, a w praktyce, no, tak średnio. Średnio! No właśnie o tym mówiłem. Spend your shells. Yy, spend your shells. O, czyli doszedłem do... Teraz mogę kupić tutaj jakieś rzeczy. Czyli mogę wydać moje muszelki, abym kupił sobie ekstra slot, zacznij z trzema życiami, Cobra D N A. A, czyli jak za każdym razem zginę, to zaczynam od początku, ale po każdym, po każdej śmierci mogę sobie ulepszyć rzeczy i kupić nowe rzeczy. Dobra, kupmy ko Cobra D N A. To na pewno. King Cobra D N A. Ha. Dwa życia i King Cobra D N A. Snail D N A. Blocks one hit. Czyli jakby dodatkowe życie. Może na początek dobrze by było... Skoro... Po Porcupine D N A. Should spread out. Okej. Ekstra slocik. Dobra, start with trzy życia. Na pewno. Tego bym chciał. I to chciałbym. D N A, dodatkowe serduszko. Shortcut za dziesięć. Okej, shortcut chyba daje mi to, że... Że mogę od razu... Destroy... Ha! O, okej, skip ahead, skip ahead, ale... Czy ja zaczynam od samego początku? Czekajcie, od Nowego Jorku zaczynam? Tak, jeżeli zginę, to zaczynam od samego początku, czyli od Nowego Jorku. O wow, dobra, czegoś takiego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Tak, na pewno King Cobra wlatuje, dodatkowe tentakle, jakiś krab może. No i wychodzi na to, że... A, skipnąłem sobie. Dobra, czyli skipnąłem sobie troszeczkę do Statuy Wolności. Tak to działa. A, czyli skipnięcie jakby trochę mi pomaga tutaj. Ale czy dużo pomaga?
No tak średnio, tak więc co? Widzimy się, jak już będę blisko Sydney. Ponownie wyszedłem na ląd w Sydney, aby zniszczyć tę operę raz na zawsze. Tym razem mamy dwie kobry, czyli jakby troszeczkę inny układ mamy, jeżeli chodzi o nasze umiejętności. I dwa kurczaki. Dwa kurczaki i właśnie oberwałem, nie mam pojęcia od czego, więc nieciekawie, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. I chyba te dwa kurczaki nie są aż takie dobre, ale dwie kobry na pewno będą dobre na tych wszystkich małych przeciwników, a także na budynki. Patrzcie na to, co się dzieje z budynkiem. Potrójne obrażenia, a w zasadzie podwójne. Dosyć, nie dosyć, że kobry szybko atakują, to jeszcze dwie, to na pewno nam bardzo pomoże. A przynajmniej tak mi się wydaje. Proszę bardzo, jeszcze serduszko sobie zdobyłem. Przyda się, przyda się serduszko. E, niestety w tej grze jest tak, że jak się zginie, to zaczyna się od początku, więc trzeba być bardzo ostrożnym. I w tej grze trzeba ginąć, więc prawdopodobnie będą odcinki, gdzie dojdę do jakiegoś momentu, będę musiał zginąć i pograć później kolejne pięć dziesięć minut, żeby... U, kolejne serduszko. E, kolejne pięć dziesięć minut, żeby nafarmić troszkę muszelek i żeby później e, znowu jakby, wiecie, zupgrade'ować się, ulepszyć postać i wtedy dopiero będę mógł przejść dalej. Ale oczywiście, nasz cel to zniszczenie prawdopodobnie całej ludzkości. Tak też, y, tak też zrobimy, mi się wydaje. Dobra, pufferfish wlatuje, no bo trzeba jednak tego puffera trochę używać mimo wszystko. Po to jest, po to jest, dobra. Wielka fala przeciwników, okej. Tu chyba mnie to rozłożyło albo w następnym poziomie jakoś tak, więc... Y, musimy być ostrożni, musimy być ostrożni, żeby to się nie powtórzyło. To się nie może powtórzyć. Dobra, yy, kobra. Pyk, pyk, pyk. Oj, druga kobra. Bardzo duża fala przeciwników nam się tutaj trafiła. Dobra, kurczaki atakujcie. Atakujcie ze wszystkich sił. Aha. Aha. Dobra, dobra, kobra. Ej, poszło nieźle, poszło nieźle, uważam. Może nam się trafi żabka. Jeżeli trafi nam się żabka, no to prawdopodobnie się to uda wykonać. Dobra, rozwalmy ten budynek, bo widzę, że idą kolejni przeciwnicy, a dopóki nie rozwalimy tego, to oni będą wychodzić, więc zróbmy tak i papa budynku. No i tyle, dobra. Udało się, wykonaliśmy misję. Mamy cztery serduszka, e, a to jest bardzo istotne, ponieważ mając cztery serduszka i dwa życia, jest to do wykonania. Kolejna kobra. Kolejna kobra, trzy kobry. Mm. A nie mogę zrestartować tego, żeby... Mogę kolejny slocik, ale to wszystko jest losowe, więc... Pingwin, kobra, krab. Mamy jednego kraba. No dobra, zaryzykujmy. No co złego może się stać? Jesteśmy prawie przed Sydney, więc... Yy, powinno się udać, mając taki zestaw, jak mamy teraz. Mamy dwa życia, więc w teorii... W teorii powinniśmy dać radę. Tylko ci mali przeciwnicy są wkurzający na pewno. Dobra, to jest początek, więc spokojnie. Kurczak, boom, pięknie. Kurczaki dobrze się sprawują na tych mniejszych jednak. Zdecydowanie kurczaki rządzą. Yy, dobra, i tutaj rozwalamy budynek. Podwójny atak. Jeszcze jest King Cobra do odblokowania, więc może King Cobra sobie odblokuję, bo King Cobra na pewno będzie bardzo szybko biła. I to będzie coś, co będzie nam potrzebne. Dobra. Siup. O, skrzyneczka.
Skrzyneczka jak najbardziej. Give me that skrzyneczka. Szybko, szybko. Dobra, jest. Zdobyta, zdobyta. Tutaj coś przeciwnicy jadą z tyłu, ale ja ich, ja ich skipnę. Ja po prostu pójdę dalej. I oni się nie powinni chyba... O, wysokie napięcie. Okej, muszę uważać teraz jeszcze na prąd. Dobra, nie chciałbym oberwać z prądu. Jednak jestem stworzeniem z wody, więc prąd raczej się mnie nie trzyma za dobrze. E, dobra, oni, oni jadą, wszyscy tutaj. Dobra, rozwalmy to. Okej, okej. Nice. Pięknie. Dobra, jest dobrze. Teraz. A, mogę to rozwalić, dobra, dobra, ale jakby... Chyba to nie biło, mi się wydaje, ale nie miałem pewności, więc jakby nie chciałem sprawdzać, nie chciałem testować mimo wszystko. Wolałem nie, nie ryzykować takich rzeczy. Jesteśmy w takim etapie gry, że nie ma co nawet się zastanawiać. Dobra, rozwalmy ten budynek. Ludzie skaczą! Ludzie skaczą na ulicę, co się dzieje? Chaos! Nie wiedzą, nie wiedzą, że tutaj wielki octogeddon atakuje. Dobra, pyk. Okej, rozwalmy jeszcze tego. Wielka fala przeciwników nadciąga. Świetnie, w idealnym momencie, ponieważ mamy Pufferfisha. I Pufferfish może nam pomóc w tym e, jakże trudnej sytuacji. I będzie ta sytuacja, bo zaraz będzie tak dużo przeciwników, że będzie cały ekran. Więc w idealnym momencie użyję Pufferfisha i wygram to. Taki jest plan. A czy to się uda? Zobaczymy. Dobra, to wybuchnie. Nice! Ej, w sumie... Wow, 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 co to jest? Co to jest? Dobra, puffer. Nie mam pojęcia, to było coś potężnego, jakiś taki mroczny, czarny przeciwnik. Okej, rozwalmy jeszcze tych na wszelki wypadek. Tak, na wszelki wypadek, wiecie, jakby... Żeby mieć pewność, że nic mi tutaj nie zagrozi. Dobra, y, jajko puśćmy. Bum, dobra, jeszcze więcej przeciwników. Dobra, czy ja mogę? A, mogę, dobra, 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 tu chcę, tu chcę. Zdecydowanie to jest to, czego chcę. Chcę rozwalić ten budynek. Im szybciej go rozwalę, tym lepiej dla mnie. Dobra. Chyba powinno się udać. Kobry mega szybko atakują. Dobra, wygraliśmy to praktycznie. Praktycznie wygraliśmy, została nam e, opera w Sydney. Mam dwa życia, więc zobaczmy, co dostaniemy teraz. I chwila prawdy, żaba. Dodatkowy tysiąc pięćset, żaba osiemset. Coś muszę wymienić. Żaba jest zbyt mocna, żeby high damage ma. Żeby z niej zrezygnować. Lobster nie jest dobry. Uważam, że jest na zbyt blisko. Dobra. Opera w Sydney. Nasza ostateczna misja, którą musimy wykonać za wszelką cenę. Okej, let's go. Lecimy. Tararara. Oczywiście kangury skaczą. Okej, spokojnie. Żabka, okej. Jajka, o nie, to coś leci. Coś leci. Au. Dobra, czy żabka zadziała na ciebie? Działa, ej! Działa na tego przeciwnika żabka. Ile możemy obrażeń zadać? Dobra, nice. Okej, to mi się podoba. Ale straciłem serduszko, więc... No może być tutaj dość nieciekawie, ale raczej... Dobra, chodź, chodź, chodź. Bum.
Mega obrażenia, żaba jest O P. Żaba, ja nawet dwie żaby, nie no, dwie to byłyby przesada. Jedna wystarczy w zupełności. Re- jedna wystarczy, żeby cokolwiek dookoła strzelało. I myślę, że jesteśmy w stanie zrobić prawie każdy poziom. Dzięki temu ulepszeniu. Kangaru? Kongaru? Co to jest kongaru? Wielki przeciwnik. O nie. Mechaniczny kangur. Oho, fantastycznie. Dobra, co ty robisz, powiedz mi? Skaczesz. I to tyle chyba. Aha. Dobra, ja nie mam nic, co by cię mogło mocno bić. Co mi się raczej średnio, auć, podoba. Dobra, kobry. No kobry chyba najlepiej biją. W tej jakże dziwnej sytuacji. Okej, obrywa, obrywa, dobra. Aha, będzie bumerangiem rzucał pewnie. Dobra, spróbujmy uciec od niego jak najdalej i po prostu użyć... Aha! Ty będziesz skakał po prostu na mnie. O wow, dobra, to będzie trudniejsze niż myślałem, ale spoko. Schodzi mu życie w miarę szybko, więc powinienem jakoś sobie poradzić. Dobra. Może powinienem użyć pufferfisha. Pufferfish chyba mu nic nie zrobił, mam wrażenie. Okej. Bumerangiem rzuca jeszcze. Który wraca. Wraca do niego, dobra, dobra. Mam dwa serduszka, on ma połowę życia. Okej, znowu bumerang, znowu atak bumerangiem, tak? Dobra, spróbuję w niego rzucać jajkami, ale... One za wolno lecą, za wolno, za wolno, zdecydowanie za wolno. Żabka go nawet... Auć! Żabka go nawet nie... Co mnie, co mnie uderzyło? Przepraszam bardzo. Może ten bumerang? Tak, ten bumerang musiał lecieć gdzieś. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Mhm. Ma mniej życia, ma mniej życia. Dobra, muszę uważać jeszcze na bumerang. Dobra. I puffer. A, pufferfish teraz mu zada obrażenia i to sporo. Okej, okej, jajko. Rzućmy, rzućmy jedno, drugie. Doleć chociaż jedno. No, tak bym powiedział, pięć, pięć... Mały kangurek. Dobra, trzecia faza to już jest chyba. Mały kangurek to jest trzecia faza, ewidentnie. Dobra. Oj, ja muszę wygrać, ja to muszę wygrać. Ja to muszę wygrać. Nie odpuszczę. Nie chcę jeszcze raz przechodzić całego poziomu. Oj, nie. Ucieczka. Mały kangurek znowu. Rozwalony, okej. I znowu bumerang. Znowu ten bumerang najgorszy. Dobra. Co ty tak skaczesz? Dobra, w sumie to kangur, więc co się dziwić. Auć, dobra, no nie wyliczyłem tego, że to się tak skończy. Okej, jakiś upgrade. Czy mogę zrobić jakiś sensowny upgrade? Prawdopodobnie... Mm, prawdopodobnie nie mogę. Nie mam nic, co by, co by zadawało dużo obrażeń, biło szybko i nie było na blisko. Więc jedyne, co mogę zrobić, to po prostu spróbować to przejść jeszcze raz. Ponownie Kongaru, czyli wielki przeciwnik przed nami. Podejście numer dwa. Tym razem już wszystko wiem, jak atakować, co robi i tak dalej. Więc pierwsze co, Czekamy na odpowiedni moment, czyli prawdopodobnie teraz używamy paferka, dokładnie. Nie tracimy żyć, to jest ważne, nie tracić żyć, nie tracić żyć. Jemu szybko życie schodzi, więc wystarczy tak naprawdę wykonywać cały czas ten schemat, nie śpieszyć się, bo pośpiech może nas zgubić. I to jest to, co mnie zgubiło ostatnim razem, więc teraz będę po prostu wolniej atakował i tyle. Dobra. Nice. Okej. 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 Good, good, good. Mhm. Prawie połowę życia ma. Jesteśmy na dobre i rzuca bumerangiem już. Dobra, ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Ostrożnie z tym bumerangiem. Ostrożnie z tym bumerangiem. Panie kangurze. Dobra. Oj. Oj, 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 dobra, uciekam, uciekam. Wow, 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 cóż za niebezpieczeństwo. Dobra, znowu oberwał, pięknie. Okej, okej, okej. Dobra, coś obrywa i pewnie jak skoczy, to dostanie z jajek. Dokładnie tak. Wykalkulowane. Bum. Dobra, już puszczasz małego kangurka, czy jeszcze nie? Jeszcze nie, dobra. Ej, nie! Auć! Dobra, bo wcisnęło mi się, nie, nie trzymam ręki na klawiaturze, nie trzymam, koniec, koniec, koniec tego, bo wciskają mi się losowe klawisze i później tak się to kończy. Dobra. Mhm. Dobra, ucieczka. Spokojnie. Kobra i mały kangurek. Okej, ostrożnie, ostrożnie. Mamy pafera, mamy pufferfisha, mamy pufferfisha. Ej, to jest żart chyba, za co ja oberwałem? I z czego oberwałem? Z bumeranga pewnie. Oj nie, oj nie. Zostać porobionym przez kangaru? Niewiarygodne, niewiarygodne, niewiarygodne. Czy ja straciłem właśnie życia wszystkie? Nie, to jest jeszcze jedno życie. Jest jeszcze jedno życie. Okej, okej. Yy, lobster. Wlatuje lobster. Koniec tego dobrego. Koniec tego dobrego. Wlatuje lobster. Ponowne starcie z kangurem. Zobaczcie, tym razem yy, mam lobstera, więc może ten lobster naprawdę mi pomoże i on naprawdę mocno bije. Więc to była dobra inwestycja. Co prawda na blisko i nie zawsze dobrze się idzie ustawić, tak żeby, żeby go walnąć. Trzeba się naprawdę namęczyć, ale uważam, że to była dobra inwestycja i że to się opłaci. To się bardzo opłaci. No skocz, skocz, proszę bardzo. Ha, cwaniaczku, dobra, pyk i z lobstera. Bum, bum. Dobra, będzie teraz puszczał małe kangurki. Puffer. Aha, oberwałem dwa razy, świetnie, ale dobrze, że miałem hełm. Okej, spokojnie. Tak, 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 wiemy, wiemy, mały kangurek, wiemy, wiemy. Dobra, i lobster. Bum, bum. Aha, i oberwałem. Nie, no zaraz przegram to. Jak tak dalej pójdzie, nie, dobra, już raczej, raczej nie powinienem przegrać. <laughs> Raczej nie, raczej nie, dobra, ale na wszelki wypadek uniknę tego. Bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Dobra, yy, lobster, boom. I ostatnie uderzenie, papa. Papa, dobra, ale mam jedno serduszko i...
To, że go zniszczyłem, to tak naprawdę nic nie znaczy, bo jeszcze muszę rozwalić operę. O nie! <clears throat> To może być e, trudne. Mam wrażenie, że... Tak, tu będzie dużo przeciwników. Mhm. Okej. Zrobię wszystko, żeby przeżyć. Zrobię wszystko, żeby przeżyć. Dobra, rozwalamy to. Rozwalamy tę operę raz na zawsze. Puffer, proszę bardzo. Jeszcze kilka hitów. Ile jeszcze? No ile jeszcze muszę to bić? Dobra. Rozwalona. Papa opero. No i nowe D N A. W końcu się udało, widzowie. W końcu się udało. Widzicie, naprawdę trzeba się namęczyć nieraz przy tej grze. Ale warto. Co się wykluje? W D Starfish. Press left and or right and right to attack pięć enemies. Czyli mogę zaatakować pięciu przeciwników. Naraz. Dobra, przetestujmy, jak to działa. Okej. Aha, czyli jakby... A, ty skaczesz tak. Dobra, nie wiem, czy to jest aż tak przydatne. Dobra, mamy zwiększony poziom trudności, widzę w tej minigierce. Dobra, straciłem życie, ale zbieramy muszelki, zbieramy jak najwięcej. Jest to nam bardzo potrzebne. Bez tego e, później jak przegram, to nie będę miał upgrade'ów, a upgrade'y są tutaj bardzo ważne. Jak nie najważniejsze w sumie. Dobra. Pięciu przeciwników mogę atakować. No dobra, trzeba będzie to jeszcze przetestować bardziej. Dobra, pyk, pyk, pyk. Prawo, lewo. Nice. Dobra, i mamy żółwiowa skorupa, która blokuje pociski. W ten sposób. Hmm, interesujące. Ale następny poziom zrobimy sobie już w następnym odcinku.